Cześć wszystkim! Dzisiaj opowiemy Wam, dlaczego klawiatura i myszka mogą zrewolucjonizować korzystanie z czytników e-booków, które posiadają opcję notowania. Miłego oglądania! Jeżeli planujecie połączyć zewnętrzne urządzenie, takie jak klawiatura czy myszka, warto pamiętać o kilku rzeczach. Najczęściej będzie potrzebna przejściówka z klasycznego USB na USB typu C, ponieważ większość czytników e-booków posiada porty właśnie w tym standardzie. Alternatywą jest korzystanie z urządzeń na Bluetooth, co eliminuje potrzebę kabli lub urządzeń z wbudowanym kablem typu C. Warto wcześniej upewnić się, jaki port posiada wasz czytnik, by wybrać odpowiednie akcesoria. Jedną z największych zalet klawiatury przy czytniku e-booków z funkcją notowania jest szybkość. Pisanie notatek na klawiaturze jest o wiele szybsze niż ręczne wpisywanie tekstu na ekranie dotykowym. Idealne, gdy trzeba szybko zanotować myśli lub pomysły. Pisanie na klawiaturze jest również mniej męczące. Zamiast ciągłego stukania po ekranie dotykowym, klawiatura pozwala na wygodniejsze, bardziej ergonomiczne pisanie, szczególnie podczas tworzenia dłuższych dokumentów. Myszka to z kolei narzędzie, które ułatwia edycję notatek. Możemy precyzyjnie wybierać, kopiować i formatować tekst, co znacznie przyspiesza pracę i sprawia, że nasze notatki są bardziej czytelne i uporządkowane. Część klawiatur posiada dodatkowe skróty klawiszowe, które mogą przyspieszyć niektóre czynności, jak na przykład kopiowanie, wklejanie czy szybkie zapisywanie. To świetna opcja dla tych, którzy cenią sobie efektywność pracy. Oczywiście czytniki e-booków z funkcją notowania posiadają również ekran dotykowy, z którego można swobodnie korzystać. Jest to wygodne rozwiązanie, zwłaszcza w podróży, kiedy korzystamy z klawiatury, ale nie mamy jak wygodnie korzystać z myszki przez to, że jesteśmy w ruchu. Korzyścią z korzystania z klawiatury i myszki w połączeniu z czytnikiem e-booków jest to, że pracujemy na urządzeniu prawie tak, jak na zwykłym komputerze. Różnica polega na tym, że dzięki ekranowi e-ink nasze oczy męczą się znacznie mniej. Ten typ ekranu nie emituje światła tak jak ekrany LCD czy LED, co sprawia, że długie godziny pracy przy czytniku są bardziej komfortowe i przyjazne dla wzroku. Korzystając z myszki lub klawiatury, możemy także używać ich jako pilota do zmiany stron w e-booku. Ustawiamy czytnik w wygodnej dla nas pozycji, kładziemy się lub siadamy i na odległość możemy bez problemu zmieniać strony. To idealne rozwiązanie, gdy nie chcemy trzymać czytnika w ręku przez cały czas, a jednocześnie chcemy mieć pełną kontrolę nad czytaniem.
Dodatkowo warto wspomnieć, że etui z podstawką to niezwykle praktyczne akcesorium, które nie tylko chroni czytnik przed uszkodzeniami, ale także ułatwia jego codzienne użytkowanie. Dzięki wbudowanej podstawce możesz wygodnie ustawić czytnik pod odpowiednim kątem, co jest idealne podczas dłuższego czytania lub pracy z tekstem. Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się Wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki e-book oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.